Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście z Play Your Life, waszej ulubionej serii, moi drodzy. Dziś mamy 50 odcinek, 50 jubileuszowy odcinek. Bardzo jest mi z tego, jestem z tego powodu zadowolony. I oczywiście ostatnio była zapowiedź o szukaniu ostatniego elementu legendy, mianowicie drugi samochód, który poszedł na wymianę za kampera. No oczywiście był to Oceanic ID. No wybaczcie, że nie było długo odcinka, ciężko było ID ustalić. No ID to było 9341, w końcu to znalazłem. No dziś sobie sprawdziłem właściciela, no właścicielem okazało się no coś, czego się nie spodziewałem. Spodziewałem się, że będzie to, że jakiś może być nieaktywny, może być jakiś kolekcjoner jakiegoś, ale patrzcie. I teraz nie mogę przewinąć, bo mi zakończy nagrywanie, patrzcie na konsoli. No, patrzcie, właściciel, to jest właśnie właściciel Maniuś, tak. Tak, ten oceanik cały czas stał na podwórku mojego kolegi Maniusia. Cóż. Jak ja go 3 lata szukałem, on cały czas se stał, on se stał na podwórku tam parę domów dalej. U mojego kolegi na podwórku se stał cały czas ten oceanik. Parę domów stąd. Tak. Zastanawiałem się, co się z nim stało, miałem go praktycznie pod nosem. No i tak, co teraz? To teraz co do ustaleń, no... No chwilą Maniuś jest niedysponowany, więc no odkupić będzie nie za, więc nie za bardzo odkupię. No i słuchajcie, mam już plan taki bardziej długoterminowy, żeby odkupić tego kampera, mianowicie wymienić się, bo no z moim kolegą myślę się dogadamy się, może się wymienimy, ale oczywiście muszę znaleźć innego Oceanika ID9K, więc moi drodzy, życzcie mi powodzenia, żebym znalazł przez, no w ciągu tak około 2 miesięcy innego Oceanika ID9K na wymianę. Wtedy może tamtego odzyskam, no... Cóż, chyba nie muszę opisywać mojej reakcji, jak się dowiedziałem, że on cały czas stał <laughs> praktycznie obok mnie. No cóż, nie miałem pojęcia, że to jest właśnie to ID, że kolega mój go ma. No i tak właśnie, moi drodzy, może jak się uda znaleźć drugiego, jak już mój kolega będzie dysponowany, jak się uda znaleźć drugiego Oceanika na wymianę ID9K, to się odzyska oba samochody, które poszły za wymianę, za oczywiście tego oto kampera. I wyjaśnię, dlaczego legenda. Moi drodzy, wiele, wiele razy słyszałem, że ten kamper jest legendą serwera. No, słyszałem to dużo razy, że ten kamper to legenda. Ja więc dlatego tak nazwałem zapowiedź. No i moi drodzy, co jeszcze sobie zrobimy z okazji 50 odcinka, chcę zapowiedzieć konkurs, który oczywiście będzie na końcu. Jeszcze pokażę wam kasyno z okazji 50 odcinka. Zagramy sobie oczywiście w kasynie, zobaczymy, że przepierdzielimy może tak ze 2K. Oczywiście pojedziemy kamperem, bo jak ten odcinek, no to oczywiście jedziemy kamperem, bo kamper jest tematem tego odcinka. W sumie jednym z dwóch tematów. Oczywiście kasyno jest otwarte w Las Venturas. My sobie oczywiście tam już jedziemy.
No tutaj już jakieś przypominajki puszczają. Tak, moi drodzy, oczywiście będzie konkurs i dziękuję, jeszcze chcę powiedzieć, dziękuję za oglądanie, dziękuję za waszą aktywność, że mogłem dobić do tego 50. odcinka jubileuszowego. Oczywiście dziękuję wam za to bardzo serdecznie. No i tak, może się wydawać, że to nie jest, że to, no, że taki zaskoczony, no ale to jest według mnie dobra sytuacja, no bo no, jakby na przykład było jakiegoś niegrającego kolesia, no to byłaby wtedy masakra, to bym go nie odzyskał, a tak, no bo jest u mojego kolegi, więc myślę, no w ciągu tam paru miesięcy mam nadzieję się uda zrobić jakiś interes, o ile oczywiście znajdę identycznego kampera, oceanika. Oczywiście mam na myśli ID9K. No wiem, że jest to trudne, no. Drodzy państwo, nie wiem, czy mi się uda to zrobić, no ciężko jest znaleźć 9K ID oceanika na sprzedaż, ale oczywiście się postaram. No tu stoi, może akurat ten będzie. Patrzcie, tu jest oceanik. A nie, dobra, to jest wypożyczalni. <laughs> To by było... No co, to by było dobre, tak samo akurat kampera, właśnie to jest sposób kampera znalazłem. Ten kamper sobie stał na podwórku w Bayside. Ja sobie po prostu przychodziłem, tak mnie coś podpuściło zobaczyć na ID na tablicy. I sobie zobaczyłem, on sobie stał po prostu na podwórku, ja go na tym podwórku wyhaczyłem. On sobie stał po prostu jakby nigdy nic zaparkowany. Ten kamper. <laughs> Tak, ciekawa, to była jedna z ciekawszych historii moich, jak kupowałem swoje auta. Oczywiście no, konkurs, właśnie myślę, co tutaj dokładnie zrobić na konkursie. Oczywiście będzie on na koniec. No, chyba mam pomysł, jaki będzie konkurs. Chyba mam pomysł, ale to oczywiście na końcu odcinka. Oczywiście już dojeżdżamy sobie do naszego kasyna. Mam akurat tutaj 42 500, więc myślę 2,5 można wydać na kasyno, bo czemu by nie? 50 odcinek jubileuszowy, więc można się w końcu zabawić. Oczywiście parkujemy naszego ogórka. Jakby ktoś nie wiedział, to jest Volkswagen Ogórek. Volkswagen, no Volkswagen, no tak to się chyba mówi. No tutaj właśnie mam informację, to nic ciekawego. Hazard może uzależniać. Ręka zamknięta, który nie jest w stanie go gotów stracić. No cóż. To taki hazard, no taki hazard to jest spoko akurat, bo tu nie gra się o prawdziwe pieniądze, tylko o wirtualne, więc nie ma problemu. Jednak jak przegrasz cały majątek, to nie będzie to miało konsekwencji w prawdziwym życiu. Dobra, daję oczywiście max tu 75 euro, było 50 na początku, teraz jest 75. Uwaga, czekajcie, kamerę może obrócę. O, uwaga, o, dzwonek, dzwonek, będzie, będzie. A, patrzcie jak blisko, patrzcie jak blisko.
Patrzcie, o, będzie, będzie. Bęk! Moi drodzy, tak właśnie gra Mateo, tak gra Mateo właśnie, tak gra Per Mateo właśnie. Druga runda, już wygrałem 600 euro. Tak właśnie gra Per Mateo w kasynie. Zagramy sobie, nie wiem, może do... Dobra, może żeby mieć 42K, bo żeby jeszcze coś tam... Na konkurs, jeszcze muszę dozbierać w sumie pieniądze na konkurs. No dobra, to... I teraz pewnie będzie zła passa. Uwaga. No niestety. Tu w ogóle są przeliczniki tutaj. Nie bardzo wiem, co to jest. Znaczy, jak to jest liczone, że to jest chyba, że to jest razy 2, to jest pewnie jakiś mnożnik, tylko nie wiem, jaka jest baza do tego mnożnika. Razy 25, ale nie wiem właśnie, jaka jest baza mnożnika, niestety. Więc tego wam niestety nie powiem. No chyba, że ktoś wie, to może napisać. No tutaj, no, widzicie, raz się wygrywa, potem się 100 razy przegrywa, więc nie chcę całej kasy wydać. No. Jak mówię, do 42 żeby mieć te 42K, sobie zakręciłem, potem zapowiem konkurs, wrócimy sobie na domek. No, widzicie, tak właśnie działa kasyno. Raz, jeden, tak jak w prawdziwym życiu, jeden wygra, potem 1000 osób przegra. O, 150 euro wpadło, pięknie. Dobra, uwaga, jeszcze trzy tury, uwaga, trzy szanse. Żeby nie przedłużać za bardzo, 3 razy, raz, o, tu ktoś 450 wygrał. A z dołu ktoś 600, no kurde, tu wygrywają ludzie, tak patrzę na czat. Uwaga. No, o, patrz, prawym kliknęło mi przypadkowo prawym też mi zadziałało. Dobra, no i niestety teraz też nic. Dobra, więc ja, żeby nie przedłużać, już możemy wracać na domek, zaraz zapowiem oczywiście konkurs. O, tu już bankomaty stoją, chyba żeby <laughs> gracze się pozbyli majątku. Wróciłem, ja to byłby hardcore, żeby tak cały majątek, tak jest jak ktoś ma na przykład te powiedzmy kilkaset tysięcy i tak cały majątek przepierdzielił w kasynie. <laughs> To by dobre było. Więc słyszycie, na GTA Online też mają być kasyna. To jest ciekawe, na PYLife dali kasyna i na GTA Online też mają kasyna wejść. Czytałem zapowiedź. Oczywiście też sobie gram na GTA Online. Tak zwany GTA 5, jak to mój kolega powiedział.
Ok, więc oczywiście mogę teraz zapowiedzieć konkurs, światło włączymy, żeby akumulatora nie wyczerpać. <laughs> Uwaga, konkurs, moi drodzy, napiszcie i właśnie konkurs będzie, powiedzmy, ile by tu dać kasy? No, odcinek 50, więc powiedzmy 5 razy, 5 razy, 5 razy, nie wiem, no, czekajcie, pomyślę, 5 razy 3K, tak jest, 5 razy 3K, 5 razy 3K, co? Komiks z ponad dwuletnim doświadczeniem. A, to ten komiks, dobra. <laughs> Nie, tak zwykle nie czytam billboardów. Uwaga, czyli konkurs 5 razy 3K, 5 razy 3K konkurs. Napisz w komentarzu pod filmem, który odcinek Ci się najbardziej podobał z mojej całej serii z Pyla. Z mojej całej serii z Pyla, który odcinek Ci się najbardziej spodobał. No i wśród osób, którzy napiszą, oczywiście wylosuję te 5 osób, które dostaną ode mnie oczywiście po 3K w serwerowej gotówce. Wylosujemy sobie oczywiście na filmie, jak zwykle, 5 osób, które wygrają po 3K. Mogę jeszcze raz powiem, napisz w komentarzu pod filmem, który odcinek z Pyla Ci się najbardziej spodobał. To jest właśnie konkurs i potem sobie to wylosujemy oczywiście na filmie. I to może nie będę chciał jeszcze co tu by tu powiedzieć, no. No i tu jeszcze raz wam chcę oczywiście bardzo podziękować, no dzięki waszej oglądalności wbiłem te 50 odcinków, gdyby nie było oglądalności, no to wiadomo, bym nie nagrywał, bo po co, dla siebie nie będę oczywiście nagrywał, wszystko nagrywane jest dla was, wiadomo. I tak już mi w gardle zasycha. No i tak, no, poszło to, no, według mnie poszło, jednak poszło dobrze z tym, co do odzyskania drugiego samochodu z wymiany, według mnie poszło dobrze, bo mogło być znacznie gorzej, gdyby się okazało, że ten samochód jest nie do odkupienia, ale ma go mój kolega, więc mój kolega, który wiem, że nie sprzedaje samochodów ogólnie, więc myślę, nie pójdzie w jakieś tam łapy handlerskie, ani noże, kurde. Ani nie stanie się nieaktywny. Więc myślę, dosyć dobrze to wyszło ogólnie. Może w ogóle mi się udało to auto znaleźć, kurde, musiałem tam kopać, kurde, musiałem podłączyć taki stary, mam taki stary dysk z screenami, musiałem go podłączyć do takiego tam komputera, takiego tam rzęcha, no i musiałem odkopać tego jednego screena, gdzie było właśnie, gdzie był interes, gdzie właśnie tam wymieniłem tymi autami za kampera. Oczywiście drugi samochód to jest ZTR-ka, którą mam na domku, no ZTR-kę odzyskałem szczęśliwie kilka miesięcy później, kiedy typek na radiu ogłaszał. On jest sprzedał oczywiście równiutko, wiadomo, kamperek, jak to mówią, legenda. <laughs> Musieć ładnie zaparkowany. W ogóle ogólnie był czwarty. Według mnie teraz można powiedzieć, że on jest pierwszy aktywny, no bo no wiadomo, Hess jak nie grał, tak nie grał. Bob Halek, który ma drugiego, nie gra. No Nightmare też nie gra, który ma trzeciego, no i mój jest czwarty, więc no nie wiem, chyba go można już uznać za pierwszego aktywnego na serwerze. No oczywiście tak naprawdę jest ogólnie czwarty, patrząc po numerach. Co jest, kurde? Oczywiście on nagrywa, więc coś musi trollować. No oczywiście, no. Jak się nagrywa, to zawsze coś musi pójść nie tak.
O teraz. Okej, więc moi drodzy, ja się z wami żegnam. Oczywiście dziękuję za oglądanie tego jubileuszowego odcinka. Zapraszam do udziału w konkursie. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.